Szanowni Państwo, gościmy Państwa w Krajowym Ośrodku Mieszkalno-Rehabilitacyjnym dla osób chorych na stwardnienie rozsiane w Dąbku. Ośrodek jest jedynym ośrodkiem w Polsce, który spełnia tę rolę w zakresie rehabilitacji poprzez te urządzenia, poprzez sprzęt medyczny, który tutaj mamy u siebie, poprzez, myślę, że wspaniale przygotowanych ludzi do wykonywania tej pracy, fizjoterapeutów, rehabilitantów. Staramy się tym ludziom dotkniętym tą chorobą pomagać. Od wielu lat współpracujemy z firmą z Gliwic. Ta współpraca układa się naprawdę świetnie. Ten sprzęt, który jest do nas tutaj dostarczany, jest wcześniej testowany. Osoby obsługujące ten sprzęt i korzystające z, z tego sprzętu są niesamowicie zadowolone, że taki sprzęt jest, który pomaga przywracać funkcjonowanie i ruch tym mieszkańcom.
Pracujemy od czterech lat również w formie terapii zajęciowej na urządzeniach systemu Tyromotion Diego i Amadeo. Pacjenci mówią, że zdecydowanie daje im to lepszą motywację do ćwiczeń ręki. Jest to również bardzo dobre narzędzie diagnostyczne. Tak naprawdę przez cały tok terapii mamy możliwość kontrolowania postępów, jeśli chodzi o te problemy neurologiczne związane z rękoma. Urządzenia Diego i Amadeo są bardzo kompleksowym sprzętem, który urozmaica nam pracę. Te formy terapii są przystosowane do formy gier. Dzięki temu biofeedbackowi mieszkańcy również odczuwają na koniec zdecydowaną poprawę, jeśli chodzi o sprawność manualną czy wzmocnienie swojej ręki.
Podczas kompleksowej rehabilitacji w naszym ośrodku skupiamy się przede wszystkim na reedukacji chodu. Największą pomocą dla nas są roboty, których używamy. Jest to Lokomat oraz Geosystem. Geosystem jest świetny dla osób jeszcze chodzących, których trzeba dostymulować, poprawić to jakość chodu. Lokomat wykorzystujemy u osób w nieco gorszym stanie, które już usiadły na przykład na wózku. Ostatnio zaczęliśmy używać również systemu F E S, funkcjonalnej elektrostymulacji, która daje naszym mieszkańcom dodatkowy, bardzo pozytywny bodziec, pomaga utrwalić chód, włącza pewną automatyzację tego chodu. Poprawa tego chodu jest znacznie większa niż w sytuacji, kiedy system chodzi bez tej dodatkowej stymulacji mięśniowej. W systemie Geo wykorzystujemy dodatkowe funkcje, które daje nam urządzenie. Jest to trening wchodzenia po schodach, schodzenia ze schodów, trening wchodzenia pod górę, schodzenia, czy niesamowicie ważny podczas rehabilitacji chód do tyłu.
Turnusy są trzy, cztero i pięciotygodniowe. Część osób, która wyjeżdża, z którymi się spotykam, twierdzą, że po tym pobycie w ośrodku nabierają większej ochoty na życie. Mamy również basen, mamy kriokomorę, ujeżdżalnię dla koni, czyli tutaj prowadzimy zajęcia z hipoterapii, korty tenisowe, mamy mini pole golfowe. Chcę wszystkich Państwa, którzy przyjeżdżacie do naszego ośrodka, zapewnić, że przyjeżdżając do tego ośrodka możemy Wam zapewnić jak najlepsze warunki tutaj pobytu, ale przede wszystkim poprzez sprzęt, którym dysponujemy i całą bazę tego ośrodka, że będą Państwo wyjeżdżając na pewno o wiele, wiele zdrowsi.